Tu jest Polska. Tu jest Polska, nie Bruksela. Tu jest Polska, nie Ukraina. Tu Bandery się nie szanuje. Tu Bandery się nie toleruje. Tu faszystów się nie toleruje. Tu nazistów się nie toleruje. Tu komunistów się nie toleruje. Tu totalitarystów się nie toleruje. Tu jest Polska. Tu muzułmanów, gangów nie toleruje się. Tu nie toleruje się tylko i wyłącznie tych, którzy brużdżą. Zachowania antypolskie, zachowania antyspołeczne, takie jak nożownicy w pociągach, w autobusach, w marketach, supermarketach, hipermarketach czy w galeriach będą traktowani jak terroryści, będą traktowani jak mędy społeczne, będą traktowani jak pizdy gołe, wesołe. Nie toleruje się niemieckich skurwysynów, nie toleruje się izraelskich skurwysynów, nie toleruje się Żydów, Ukraińców, faszystów, nazistów, pierdolonych muzułmanów, pierdolonych chrześcijan i pierdolonych kurwa debili. Nie toleruje się tu, w Polsce, skurwysyństwa, chamstwa, głupoty i bezmyślności. Chcesz żyć w naszym państwie? Bądź tolerancyjny, życzliwy, normalny i z szacunkiem podchodź do ludzi i do religii, i z szacunkiem podchodź do flagi ojczystej. I z szacunkiem podchodź do tego, co w życiu jest najważniejsze. Miłość wobec bliźniego, jeżeli on ci nie robi krzywdy. Nienawidzę pedofilii. Nienawidzę gejów i nienawidzę homoseksualistów. A gej i homoseksualista to jest to samo, czyli w stronę i kobiet, i mężczyzn. Nienawidzę ich. I GLBT dla mnie to jest ściema. GLBT dla mnie to jest kurwa szmata pizda. Ta flaga to powinna być obcierana codziennie w śmietniku.
Flagi Bandery do śmietnika. Flagi LGBT do śmietnika. Flagi faszystowskie, nazistowskie, flagi komunistyczne, ruskie, sowieckie do śmietnika. Tu jest Polska. Tu jest Polska. Capisci? KPW? Is okay? Panie Majek? Jebać Banderę, jebać PO rząd, jebać KO rząd, jebać tych kurwa lewaków pierdolonych, jebać tych kurwa LGBT. Polska ziemia, polski rolnik, polskie żywność, polska historia, polskie życie. Jak się komuś nie podoba, jedna granica, druga granica, trzecia granica, czwarta granica, piąta granica, szósta granica. Wolność tobie, panie wody, wodo. Wolność, panie Tomku, w swoim domku, jak to mówią. Wypierdalaj pan z mojego terenu. Proste. A jeżeli Tusk położy łapy i jeżeli Tusk ze swoją świtą chce wojny, to ją kurwa dostanie. Ale pamiętajcie, będziecie tego kurwy żałować do końca swoich dni.